Dzień dobry moi drodzy, salam alejkum, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj pokażemy Wam, jak przygotowujemy się na zimę, jakie zrobiliśmy zapasy na zimę i jak Miko wygląda w nowej fryzurze, bo tata go obciął. <laughs> Kiedyś tam wstawiliśmy zdjęcie małego i tam była grzywka jego krzywo obcięta, to <laughs> chyba nie wiem, czy się <laughs> można czegoś dobrego spodziewać po tej fryzurze. I będzie nasıl yaptı?
Bu sefer doğru.
Mówi, że teraz to on dobrze obciął.
<laughs>
<laughs> To zobaczycie dzisiaj. Tu mamy śniadanie, zaczynamy dzień oczywiście w południe, bo ja się umawiam z Ibrahimem, że on wstanie wcześniej, bo my dużo rzeczy do zrobienia.
Şimdi.
A później... O, i tu się Miko pokazał.
<laughs>
Miko, senin saçlar nerede? Saçlar nerede? Pytam, gdzie ma Miko włosy, Miko pokazuje na głowę. <laughs> To jest mój Mikunio. Jak się wam podoba fryzura Mikunia, napiszcie w komentarzach. Bo mojej cioci się nie podoba. Mówi, że jak można było tak dziecko zimą obciąć. Co Mikunio? Co będziesz jadł, Mikunio? Hmm? Moi drodzy, to nie sklep, <laughs> tylko nasz dom i to, co Ibrahim kupił. Zaraz wam pokażę co. Bo teraz będzie koniec roku i fiyat düşüyor, nie?
Tak.
Trochę spadają ceny.
Fiyat yükseliyor bir yıl sonra.
Że teraz będą się ceny podnosić po nowym roku, to Ibrahim nakupował wszystkiego, żeby było na cały rok. I zaraz wam pokażemy tutaj, co to jest kupione. Zacznijmy od tego. Byczka
Çıkartabilirsin istersen.
A ja wyciągnę.
Vodka değil.
No i mówisz, że nie wódka. Och, jak ciężko. A, udało mi się. To jest oliwa z oliwek. I te butelki były robione ręcznie. One są takie z wzorami, burda, nie?
Evet.
No, to jest taka. Ja włożę z powrotem. I każda butelka to jest ajwa, nie? Tak? Nie?
Şey Ayvalıklı kadınlar. Yani bu bir ilçe, şehir ilçesinde.
To jest z tego miasta Ilcze.
Zeytinyağının en ünlü olduğu, en iyi yapılan yer orası.
I w tym mieście mają najlepsze oliwę z oliwek.
Ayvalık.
Nie mogę zamknąć dobrze, bo kapatmadım.
O, koy, sıkıntı yok. O şekilde koy.
A, już wiem, dlatego, dobrze.
Evet, oradan direkt görebiliyorsun.
To başka çıkartalım.
Çıkart istediğin bir tane. Aç. Orada hepsi farklı farklı resimleri.
I to każdą, jak mówiłam, każda ma losowo wybiorę butelka.
Mesela tam tersi o, öbür tarafı çevir.
Teraz tutaj.
Evet. O da deniz var, palmiye ağacı var.
Tu morze. No i to jest taka butelka. I każda ma inny wzór. Schowam. Trochę trudno się to wkłada, bo tu jest takie, tutaj puste, tutaj... O, udało mi się. Oliwa z oliwek zdrowa jest. Dobrze jest używać oliwy z oliwek. Chociaż my nie używamy tak dużo. A teraz no to już tak jest. Önce çok kullanmadık zeytinyağı, şimdi biz kullanmak zorunda.
Evet.
Wcześniej nie używaliśmy, teraz <laughs> powinniśmy, tyle mamy tego. Ostatnią, nie będę wszystkich wyciągała, bo to jednak tych butelek jest dużo.
O da zeytin dalı var.
A to jest drzewo pomarańczowo, ten lawendowy.
Pembe ve lavanta renkleri. Evet.
Zeytin ağacı, tak?
Evet. Zeytin dalı.
Drzewo. Dalej?
Dal. Aynen zeytinin yapraklı oluyor ya.
A, no to coś tam z tym. <laughs> Oliwka.
Evet. Normal koyabilirsin karşı yere koy, sonra toplarız.
Podajcie mi koją. Wyłożę. Trochę by to zajęło, zanim bym wszystkie butelki wyciągnęła. To by zajęło trochę. Trzy pokazałam, może wystarczy. Może z powrotem.
Yok, sonra koyarsın karşı.
To şimdi koyalım z powrotem. Çabuk koyalım. Na prezent też się nadaje. Na przykład jakbyście byli w Turcji i byście kupili takie, to jest też na prezent dobre, żeby komuś podarować taki. Butelka taka ozdobna też jest. Hediye için iyi, nie?
Evet.
Teraz tutaj. Ryż, a tu Ibrahim wyciągnął. Jest ryż 10 kilo, nie?
O 2 kilo.
2 kilo, to jest 2 kilo, a wszystkich 40 kilo.
Evet. İçinde toplam 40 kilo var.
40 kilo, czyli 20 takich opakowań. I to też jest takie dobre, bo tutaj to opakowanie ma takie zamknięcie, że jak się otworzy, to tutaj z powrotem można zamknąć i no, nie trzeba przesypywać do innego, jak się już otworzy, tylko tutaj może być, tak się zamyka. My dużo robimy pilawu z ryżu, dlatego że Ibrahim pilawu z kaszy bulgur nie lubi. I ja głównie robię pilaw z ryżu. Ibrahim mówi, że jak pilaw z kaszy bulgur zrobię, to on przychodzi do domu szczęśliwy i się staje nieszczęśliwy. Ibrahim? Mutsuz oluyorsun bulgur pilavı.
Evet, tak. Tak. <laughs>
<laughs> Więc muszę uszczęśliwić Ibrahima tym pilawem z kaszy z ryżu, a nie z kaszy bulgur. I dlatego dużo, znaczy tak, zwykle robię ten pilaw. Chociaż raz w tygodniu robię z kaszy Bulgur, bo ja lubię.
Evet.
<laughs>
Ama sadece Türk pilav seviyorum.
A Ibrahim kupuje turecki ryż. Nie ryż jakiś chiński czy jakiś tam, tylko turecki zawsze. To patriotyczne takie. Tutaj jest sarımsak, czosnek.
Çosnek.
Może nie będę to otwierać, bo się boję, że wysypie się. Açmayacağım, nie?
Açabilirsin.
Nie to otworzyć.
Aç, zaten poşetin içinde. Onu çıkart.
Oj! Tutaj jest. To kaç kilo?
Orası 2 kilo. O poşetin içinde.
Naturalny czosnek, 2 kilo. Pachnie. Oj, wysypuje się.
Bir şey olmaz kaş. Kalsın öyle.
A, wysypałam. O, tutaj jest. Włożę z powrotem. Çok kokuyor, nie?
Evet, işte natural ve yeni olduğu için.
Bardzo pachnie. Naturalny, nowy czosnek. Na bazarze jest drogi czosnek. 200 lira pazara, nie?
Hem 100 lira hem de orijinal değil. Yani bu mesela Taş Köprü diye bir yer var. Kastamonu.
A jest takie szefy, tak?
Evet, şehir ismi.
To jest z miasta Taşköprü.
Orada bu hem daha lezzetli hem daha aromatiçli.
I to jest najlepszy smak i najlepszy zapach ma ten ichniejszy czosnek.
Evet. Hem de bu sarımsak 2024 sarımsağı.
I to jest tegoroczny czosnek.
2024 yılı. Yeni yani. Pazarda genelde eski satılıyor.
A na bazarze Ibrahim mówi, że sprzedają stary czosnek. Wiadomo, jak nie sprzedali poprzednio, no to muszą zużyć, nie? Żeby sprzedać, żeby to się nie wyrzucać potem. Tutaj jest portokalı chips a mandaryn kurusu, czyli takie suszone mandarynki, takie jakby chipsy zrobili z tego.
Mandalina kurusu. Mandalina.
Ja próbowałam. Tutaj na brzegach to jest takie kwaśne, ale w środku słodkie. Też jest bardzo dobre. Jako taka przekąska. Mieliśmy nadzieję, że Miko będzie lubił, ale niestety nie, bo jego zniechęca to kwaśne na początku, na brzegu i potem już nie chce tego jeść. I przeszłam do salczy, czyli do takiego przecieru pomidorowego, tureckiego. I to nie jest sklepowy, bo w sklepach sprzedają, ale w puszkach, a tutaj jest naturalny przecier robiony przez matki dzieci, które są chore na białaczkę i one to sprzedają, ten przecier pomidorowy i później te pieniądze, które zarobią, to idą dla tych dzieci. I to rzeczywiście kupować od nich ma sens, bo pomaga się dzieciom, mamy naturalną no tą salczę, pomaga się dzieciom, a tak to się wspiera, kupując w markecie, no to wiadomo, wspiera się bogatych właścicieli marketów zamiast no, osoby, które potrzebują.
I jedzenie będzie lepsze, jak to salcza jest taka domowa <laughs> i zdrowsza. Zamykam. Chyba wszystko. A, jeszcze tutaj jest jeszcze olej wam pokażę.
O da zeytinyağı.
A to jest też zeytinyağı.
Evet, tak.
To jest dalej oliwa z oliwek.
Tak.
Tylko w plastikowym tym razem. W tych butelkach. Normal jasne.
Burada yağ.
A i tutaj ayçiçek, nie wiem po polsku ayçiçek, co to jest.
Ayçiçek Spot Strof <laughs> şu market ismi de var ya.
No.
Stadrotka mıydı?
Ayçiçek?
Evet, ayçiçek.
Papatya Czy to było rumiankowym?
Papatya gibi. Evet, ayçiçek.
Nie wiem, nie wydaje mi się. Na pewno nie, musi być czegoś innego. No i w takich butelkach sprzedaje się olej. I później ja mam taki słoik i przelewam do tego słoika, zakręcam go. I takim, no, jest takie jakby zakrętka taka i mała dziurka i wtedy z tego przelewam, bo jednak z takiej butelki to niewygodnie. I tych butelek też jest dużo, ne kadar bu halde.
Ne kadar aldım? Çok aldım.
I powiem mówi, że nie wie, dużo kupił.
<laughs> Çok, çok.
<laughs> No bo jednak olej to się używa codziennie, to lepiej mieć więcej. Na pewno go zużyjemy. I chyba to wszystko. Her şey.
Her şey, evet.
Wszystko pokazałam Wam, co mamy kupione.
Zaten bir yemek yapmak için yağ lazım. Zeytinyağı lazım.
No do jedzenia, do zrobienia to wiadomo, olej potrzebny, salcza.
Salça lazım. Pirinç lazım.
Neden?
Pirinç pilav yapmak için.
<laughs> Bo i tak że ryż, no mówię, no mówię, do pilawu.
Sağlık için cosnek lazım.
No i czosnek.
Yani zaten çayımız fazlasıyla var.
A herbaty mamy dużo.
Şeker de çok.
Cukier też.
Tuz çok.
Soli dużo mamy.
Yani bulgur sevmiyorum.
Ibrahim nie lubi bulguru.
<laughs>
Ja nawet nie muszę, jak wiecie, ja nawet jak ryż się kończy, to ja nie muszę Ibrahimowi mówić codziennie, żeby poszedł do sklepu i kupił ryż. Wystarczy, że mu dwa razy sobie pilaw z kaszy bulgur, to następnego dnia sam pójdzie i kupi ryż. <laughs> Nie Ibrahim?
Tak.
Mesela söylemiyorum hadi git pirinç ya al. Mesela iki kere yaparım bulgur pilav sen tak gidiyorsun yani.
<laughs> Tak.
Przetłumaczyłam Ibrahimowi, co powiedziałam.
Tak.
No to chyba wszystko pokazałam i do zobaczenia za chwilę. Moi drodzy, tutaj pokój duży nasz. Wszystko posprzątane, bo tutaj trochę był bałagan i też jak byli teściowie, to były ich rzeczy niektóre i teraz my sobie urządzamy powoli wszystko po swojemu.
No i no mały trochę tutaj bałagan robi, Ibrahim sprzątał, mały tutaj trochę bałagan, ale ci co mają dzieci, to wiedzą jak to jest. No i to tak się skończy, ten pokój zostanie zamknięty na klucz, żeby tu nikt nie wchodził i żeby tutaj był porządek. Tutaj są takie no wiecie, rzeczy, które już ich termin były kupione wcześniej, ich termin ważności jest bliżej, tam trochę bulguru jest, takich innych rzeczy. No to to będziemy używać w pierwszej kolejności. Błacz mam, nie? To jest bulgur, nie?
Bura açık zaten. Onlar çay yok. Çay onlar.
Bulgur. A, to herbata, no przed.
Çay onun alt kısmında bulgurlar falan.
No, to jest tutaj herbata na wierzchu, tam pod spodem bulgur. A tutaj są takie rzeczy, tutaj przykryte jest tym materiałem i żeby potem, no wiecie, że słońce tutaj nie dochodziło i żeby dłuższy był ten termin przydatności, to tutaj ten ryż, który kupiliśmy, tutaj jest, przykryję. No i dalej tutaj ta oliwa, z oliwek, salcza i to wszystko tutaj jest poukładane.
Mesela şekerleri nasıl sakladığımızı da gösterebilirsin.
A tutaj cukier.
O değil. Yok. En sondaki hani var ya şişelerin içerisinde.
Burger. A to tutaj są, a tutaj jest ta oliwa. Że tamto.
Duvara yakın. Sağ duvar.
Ból.
En sondaki.
Tutaj.
Evet.
Tutaj cukier i tutaj ta olej.
Çıkartabilirsin bir tanesini. Nasıl?
Tam,
Aç aç. Normal açabilirsin.
tutaj olej.
Sağ taraf kaşı. En sağ. Evet, en sağ.
A tu.
Evet.
To jest cukier. Jeszcze nie pamiętam, co jest gdzie. Bo jest inaczej poukładane. To jest sarımsak.
Hayır, en sağ. Kaşı sağ, sağ, en sağ. Kaşıcığım burada. Bu. Şu işte. Evet o.
Olej.
Evet. Oley değil o şeker.
A tu cukier, ta, bo to jest ten...
Evet.
Och!
Bu şekilde.
Przecież to jest ten cukier, to z szeker.
Şekerleri bu şekilde saklıyoruz.
Ten cukier nie w kostkach, tylko normalny cukier w takich wielkich tych
Evet. Bozulmuyor.
no, butelkach. I się nie psuje, ale takie ciężkie, Boże.
Mesela fındık yağını da göster kaşı. Hemen önünde. Evet, orada.
Tutaj jest olej orzechowy. Z orzechów laskowych, fındık ja.
Evet.
Jak w sklepie jest.
Trochę gösterdik.
Evet.
I tyle. Jak na razie.
Kaşık Jemeçani. Jemeçana.
Tak, taşınmadım. Że i pomyślę, że zmęczona, wiesz, że zmęczyło mnie podnoszenie tej ciężkiej butli z cukrem. <laughs> Bo nie satıyorlar aynı.
He? Hayır. Biz poşetle alıyoruz.
A czyli to
Sonra su şişelerine dolduruyoruz.
było kupione w normalnych torbach, a potem przesypali to do tych butelek.
Böyle yaptığın zaman hava almıyor ve ömrü daha uzun oluyor.
Że tam nie dochodzi powietrze i że dłużej jest dobre.
Evet.
Ja to używam, jak gotuję coś takiego, na przykład tą dynię taką na słodko albo gruszki. Ostatnio jak robiłam, to dodawałam cukier właśnie z tych butelek. Moi drodzy, to będzie już się zbliżał nasz vlog do końca. Mieliśmy inne plany, żeby nagrać, jak robimy borek, patatesli borek, czyli borek z ziemniaków. Ibrahim miał do sklepu kupić jówkę, ale wyłączyli nam wodę. No to wiecie, jak nie ma wody, to jak gotować? Tam chyba też trzeba coś, czy tam coś umyć trzeba w trakcie gotowania, czy tam, no czy coś, no bez wody, no to trochę ciężko. I dlatego robienie jówki przełożyliśmy na jutro. Jówki, Boże, borek tego by na jutro przełożyliśmy. A dziś, no jeszcze mieliśmy taki plan, żeby pójść do teściów, bo oni dzwonili, żebyśmy do nich przyszli i mieliśmy pójść. Tam jeszcze ich rzeczy zostały i Ibrahim tam spakował, bo mieliśmy im zanieść. Ale Miko nie chciał dzisiaj nigdzie iść. I tak samo rano po śniadaniu, jak mu proponowałam, że możemy iść na spacer, to nie. Potem mówiliśmy, że pójdziemy do dziadków, to też nie. Mówiliśmy, Damla będzie u dziadków, to się pobawią, ale nic. Nawet jak zadzwonił teść i Damla, no to tam dzwoni na wideo, Damla mówi, no chodź, no chodź, a Miko nie chciał. No to zostaliśmy w domu, bo taki był płacz, jak chcieliśmy iść, że wiecie, nie dało się niestety. <laughs> I dlatego taki no vlog, no nie jest zbyt może jakiś interesujący, ale mam nadzieję, że no trochę inny niż od tych, co były, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawiajcie komentarze, polubienia, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia następnym razem. Salam alejkum, pa pa.